Drogi bracie i droga siostro w Chrystusie, zapraszam cię w podróż nowego wymiaru do nowej rzeczywistości, o jakiej nie tylko, że nie słyszałaś, czy nie słyszałeś, ale nade wszystko nie miałeś o niej najmniejszego pojęcia, nawet nie przypuszczasz, że taka rzeczywistość istnieje i że właśnie taką rzeczywistość i że właśnie taki nowy wymiar objawia Chrystus, objawia Pismo, objawia nam Bóg. Chcesz odkryć ten nowy wymiar? Chcesz dotknąć jego nowej rzeczywistości? To musisz się zaprzeć samego siebie, musisz zapomnieć o wszystkim, co do tej pory znałeś czy znałaś, zapomnieć, a nawet odrzucić. Gdy wejdziesz w przestrzeń tego objawienia, to wtedy to już będziesz wiedział i ty, siostro, też wtedy będziesz to wiedziała i wtedy właśnie przejrzysz. I wtedy właśnie Chrystus uzdrowi twe oczy do widzenia, a twe uszy do słyszenia, a twe serce do odczuwania i wtedy się nawrócisz do Boga, wtedy wrócisz w ramiona swego Ojca i wtedy będziesz płakał, wtedy będziesz łkał z najserdeczniejszego żalu, wtedy w ramionach Ojca, tuląc swój głęboki żal, usłysz: wykąpcie go, zmyjcie z niego cały brud, przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Nałóżcie mu na palec mój królewski pierścień, zabijcie tuczone ciele i przygotujcie ucztę. Będziemy bowiem się teraz cieszyć i radować, bo ten, mój syn, był umarły, a ożył. Zagubił się, a oto teraz się odnalazł. To z pewnością będzie bardzo trudny program dla większości z was, katolików. W tym programie bowiem zostaną poruszone przeróżne tematy, które są dopełnieniem jakże wielkiej tajemnicy tego, co Bóg stworzył i ku czemu powołał człowieka. Żebyśmy się też dobrze zrozumieli, ja nie dbam o to, że ty się poczujesz urażony jakąś moją wypowiedzią, a może nawet zgorszony. Doprawdy, ani trochę mnie to nie obchodzi. Jeśli ci się coś nie podoba, to wyłącz ten program, nie zadręczaj się słuchaniem, jak ty to powiesz, bzdur, herezji, czy nawet bluźnierstw. Ja kieruję ten program tylko do tej jednej osoby, tej właśnie, która ma pragnienie życia w Bogu i która szuka, pilnie szuka, aż znajdzie.
Jeśli więc nie szukasz, to na pewno nie powinieneś, nie powinnaś oglądać tego programu. Treść jego z pewnością cię zbulwersuje i zgorszy. Ostrzegłem cię. Ten program poruszy kwestię małżeństw księży i ich bezsensownego celibatu, który w 99% jest przez księży całkowicie łamany. Co jest zresztą całkowicie normalne, bo prawa natury mają swoje prawa, a i Bóg stworzył człowieka nie do samotności, ale do życia w bliskości z drugą osobą, zwłaszcza mężczyznę, i nie ma znaczenia, czy ten mężczyzna to ksiądz, czy marynarz, czy żołnierz, czy kierowca, czy lekarz i tak dalej. Seks i szukanie bliskości drugiej osoby jest naturalnym instynktem natury ludzkiej. Koniec i kropka. Omówię znaczenie Ewangelii, która została wykorzystana do celu, aby księży pozbawić żon, rodziny i pokażę ci, że Chrystus nie zabronił nikomu się żenić, wychodzić za mąż. To wielkie nieporozumienie, to wielka pomyłka, to całkowite przekłamanie tego, co Chrystus powiedział w tej jednej, szczególnej Ewangelii. To jest wielkie objawienie ukrytej rzeczywistości, o której niewielu z was, katolików, ma pojęcie. Dotknę także zagadnienia pożycia małżeńskiego Marii, Matki Chrystusa z Józefem. Wyjaśnimy sobie parę szczególnych kwestii w tej sprawie i zobaczysz, że sprawy, w które ty wierzysz tak niezbicie, wcale tak nie wyglądają, jak ty myślisz. Uważaj, to będzie bolesne dla ciebie. Na koniec wyjaśnimy sobie, że nie istnieje coś takiego jak katolicki kapłan. Do Chrystusowego kapłaństwa Bóg zaprasza wszystkich Jego wierzących, i małych, i wielkich, i biednych, i bogatych, i robotników, i przywódców, i królów, i ministrów, a nawet dzieci. To będzie bardzo trudne dla ciebie do zrozumienia, dla ciebie, dla którego ksiądz jest niczym jak jakiś święty z obrazka. To nie jest herezja, to jest prawda. Kapłaństwo objawione w pierwszym przymierzu było zapowiedzią wyższego kapłaństwa, które objawia Chrystus i które wypełniło się w Chrystusie i które to kapłaństwo polega na składaniu Bogu ofiary ze swego życia. Myślę, że tyle nawiasem wstępu wystarczy. Nie wiem, czy zmieszczę się z tym tematem w jednym odcinku, raczej nie, bo już widzę, jak wiele spraw przyjdzie mi dotknąć, aby te trudne kwestie omówić i wyjaśnić, i aby to, co objawił Chrystus, a co było zapowiedziane w Starym Przymierzu, było dla ciebie jak najbardziej zrozumiałe. Chciałbym powiedzieć, zapraszam do obejrzenia, ale tym razem tego nie zrobię. Sam zdecyduj, czy chcesz tego słuchać. Ostrzegam, to są bardzo kontrowersyjne sprawy i mój punkt widzenia w tych sprawach jest różny od tego, w co ty wierzysz.
Tak jak już kiedyś zapowiadałem, przygotowuję program poświęcony temu, że księża powinni mieć żony, bo wynika to z samego Bożego planu dla człowieka. Chcę pokazać, że małżeńska bliskość nie tylko, że jest zalecana, ale przede wszystkim stanowi, buduje i harmonizuje integralną więź między mężem a żoną. Seks przeżywany w małżeństwie nie jest dodatkiem ani obowiązkiem, lecz naturalnym i pięknym dopełnieniem miłości, którą Bóg wpisał w ludzką naturę. Od początku dziejów człowieka Bóg wpisał w ludzką naturę pragnienie jedności, tej duchowej, emocjonalnej i tej, która dopełnia się w małżeńskiej bliskości. W swoim odwiecznym zamyśle Stwórca powiedział: nie jest dobrze, aby mężczyzna był sam, i powołał do istnienia kobietę, aby mężczyzna i kobieta mogli żyć w harmonii, we wzajemnym poszanowaniu i wzajemnej miłości. To właśnie w tej jedności, którą Biblia określa słowami i staną się jednym ciałem, objawia się pełnia Bożego błogosławieństwa. W świetle Pisma Świętego małżeńska bliskość nie jest ani ciężarem, ani obowiązkiem, lecz świętym darem, przestrzenią, w której miłość dwojga ludzi znajduje swoje dopełnienie. Seks przeżywany w małżeństwie staje się nie tylko wyrazem wzajemnej czułości, ale także znakiem Bożego planu, który od początku nazwał tę jedność. I widział Bóg, że to, co uczynił, jest dobre. Dlatego w tym programie musimy spojrzeć na małżeństwo i jego seksualność, nie przez pryzmat tabu czy lęku, lecz przez pryzmat Bożego zamysłu, który jest jedynie dobry, a pełnia tego słowa, że jest dobry, rozciąga się na nieskończone płaszczyzny życia, w których żyje i mężczyzna, i kobieta. Musimy odkryć jakby na nowo, że bliskość mężczyzny i kobiety, przeżywana w wierności, w szacunku i we wzajemnym oddaniu się, może stać się dla nich zapowiedzią niebiańskiej radości, przeżywaną już tu, na ziemi. To natomiast jest wielką tajemnicą. Tajemnicą, gdyż ludzie ograniczyli seks jedynie do przeżywania tak zwanego orgazmu, całkowicie wypaczając ideę, że seks jest zaledwie wstępem, przedsionkiem do bram nieba.
W Księdze Pieśni nad Pieśniami widzimy, że Biblia potrafi mówić o miłości i pragnieniu z czułością, z poezją i z zachwytem. To księga, która pokazuje, że bliskość małżeńska może być źródłem radości, ciepła i wzajemnego oddania. Nawet w prawie mojżeszowym znajdujemy potwierdzenie, że małżeńska intymność jest ważna i chroniona. Mąż ma obowiązek zapewnić żonie jej małżeńskie prawa, co obejmuje również współżycie. Biblia traktuje tę sferę poważnie, jako część troski, szacunku i odpowiedzialności. Biblia od pierwszych stron ukazuje, że człowiek został stworzony do relacji. W Księdze Rodzaju Bóg wypowiada słowa, które wyznaczają fundament ludzkiej natury. Nie jest dobrze, aby mężczyzna był sam. To pierwszy moment w całym opisie stworzenia, w którym coś zostaje nazwane. Nie jest dobrze. I właśnie wtedy Bóg powołuje do istnienia kobietę, aby mężczyzna nie żył w samotności, lecz w jedności, wzajemności i miłości. Ta jedność duchowa, emocjonalna i cielesna zostaje opisana słowami i staną się jednym ciałem. W Biblii to wyrażenie obejmuje również bliskość fizyczną, która jest naturalną częścią małżeńskiej więzi. Seks nie jest więc wstydliwym dodatkiem, lecz elementem Bożego zamysłu, przestrzenią, w której miłość dwojga ludzi znajduje swoje dopełnienie. W biblijnym obrazie człowieka seksualność nie jest dodatkiem ani kaprysem, lecz integralną częścią natury, którą Bóg sam nazwał dobrą. W Księdze Rodzaju Bóg błogosławi pierwszym ludziom słowami: bądźcie płodni i rozmnażajcie się. To nie tylko polecenie biologiczne, ale wyraz Bożego zamysłu, w którym mężczyzna i kobieta mają tworzyć jedność duchową, emocjonalną i cielesną. W tym świetle pojawia się pytanie o Józefa, męża Marii. Biblia przedstawia go jako człowieka sprawiedliwego, który jest wierny prawu i który jest odpowiedzialny. W tradycji żydowskiej mąż miał obowiązek troszczyć się o żonę, także w wymiarze małżeńskiej bliskości. Nie może tamtej odmawiać pożywienia, odzieży i współżycia małżeńskiego. To jest polecenie wprost od Boga, wychodzące z Jego odwiecznej mądrości, że ludzie będą ze sobą współżyć celem prokreacji i że w ten sposób zaludnią ziemię. To wielki Boży zamysł, to wielka fizyczna rzeczywistość obrazu, która za parę tysięcy lat od tego momentu wypełni się poprzez Chrystusowe wezwanie i objawi się jako nowe objawienie, jako nowy obraz nowej duchowej rzeczywistości.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Kto uwierzy, kto się nawróci, kto się zanurzy w moją Ewangelię, ten będzie zbawiony. Z perspektywy biblijnej mężczyzna jest istotą relacyjną, stworzoną do jedności z kobietą, a słowo Boga, które zostało wypowiedziane i nie jest dobrze, aby mężczyzna był sam, podkreśla, że samotność nie była częścią Bożego planu stworzenia. I to jest wielka rzeczywistość, ale także jest to wielka tajemnica, którą w tym programie przyjdzie nam rozważyć. A zatem, jak rozumieć małżeństwo Maryi i Józefa? Czy w świetle biblijnego nauczania o jedności małżeńskiej i o naturalnym powołaniu mężczyzny i kobiety do bliskości możliwe jest, aby małżonkowie żyli w całkowitej wstrzemięźliwości? Jak wyglądała rola Józefa jako męża w kontekście kultury żydowskiej, w której to mąż miał obowiązek troszczyć się o żonę, także w wymiarze małżeńskiej bliskości? Czy możliwe było, aby żona Józefa, Maria, związała się jakimkolwiek ślubem czystości, będąc w związku małżeńskim z Józefem? Czy Józef musiałby taki ślub respektować? A co na to Boże prawo? Czy kobieta w kulturze żydowskiej mogła rozporządzać swoim ciałem, swoim dziewictwem? Czy w ogóle kobieta mogła złożyć taki ślub czystości w sytuacji, gdy miała wyjść za mąż albo będąc już zamężną? Jak możemy też w prawidłowy sposób zrozumieć słowa samego Chrystusa, które wypowiedział do swych uczniów, a które to słowa mówią o rzekomym niewchodzeniu w związki małżeńskie Jego uczniów? Czy Chrystus i Jego nauka stoi w opozycji do Bożego prawa, do słów samego Wszechmogącego Boga, który nakazał, aby ludzie się pobierali i żeby mężczyzna nie był sam, lecz aby miał żonę, dzieci, rodzinę? Nie stawiam tu gotowych odpowiedzi. Stawiam pytania, które wynikają z samego tekstu Pisma Świętego. Chcę, abyśmy przyjrzeli się temu, jak Biblia opisuje małżeństwo i bliskość dwojga ludzi, powołanie mężczyzny i kobiety oraz i to, jak te obrazy wpływają na nasze rozumienie, czym było małżeństwo w czasach Pierwszego Przymierza i czym jest małżeństwo objawione przez Jezusa Chrystusa. Chcę Ci też pokazać, jak cenną była Boża łaska, objawiająca się w błogosławieństwie licznej rodziny. Posiadania jak największej ilości dzieci to był dar. Wielka łaska, wielki Boży przywilej, nieskończenie przewyższający jakikolwiek ślub tak zwanej czystości, życia zgodnego z Bożym planem, a które to życie samo w sobie miało cel prokreatywny, cel łączenia dwojga osób w jedno, w akcie małżeńskim. Więcej.
Pokażę ci też, że życie tak zwanej Maryi według tego, jak cię poucza twój katolicki Kościół, nie tylko, że było formą nienormalności, ale nade wszystko było wielkim grzechem, bo właśnie zaprzeczało Bożej idei, a tą było, aby dwoje ludzi stanowiło jedno ciało, bracie i siostro w Chrystusie. A kiedy to dwoje ludzi stanowi jedno ciało? Ano właśnie tylko wtedy, kiedy się razem kładą do łóżka, kiedy mężczyzna wchodzi fizycznie do kobiety. To wielki Boży symbol, wielki, nieskończenie wielki. Jak widzisz już teraz, na podstawie tej zaledwie krótkiej wzmianki, jeśli przyjmiemy, że Józef nie żył z Marią fizycznie, czyli że nie mieli wspólnego seksu, to de facto, słuchaj uważnie, oni nigdy nie byli małżeństwem. Małżeństwo bowiem dwojga ludzi rozpoczyna się nie od jakichś zaślubin, nie od składania jakiejś umowy, ale od współżycia małżeńskiego. A twój Kościół katolicki poucza, że Maryja złożyła śluby dziewictwa jeszcze przed ślubem i nigdy tych ślubów nie zerwała. Teraz muszę wtrącić tu mały dopisek. Przypomniała mi się bowiem ciekawa rzecz, która akurat warta jest tutaj omówienia. Pismo Święte, tak zwany Nowy Testament, który posiadam od 10 roku życia, jest o tym lekcja na moim kanale. Wydanie z roku 1977 z imprimatur biskupa Kurii Metropolitalnej w Warszawie stwierdza, co następuje. Przypis odnoszący się do wersetu z Ewangelii Łukasza, rozdział 1, wers 34.
Najświętsza Maryja Panna związała się dobrowolnie dozgonnym ślubem czystości i dlatego pyta się strwożona, jakim sposobem może zostać matką.
Pyta się natomiast, bo formalnie jeszcze nie mieszka wraz z Józefem, na razie są zaledwie sobie zaślubieni. I to dlatego właśnie, z tej prostej przyczyny, Józef chce ją oddalić precz, bo przypuszcza, że dopuściła się przedmałżeńskiego grzechu z innym mężczyzną. Ciekawe, że są sobie poślubieni, czyli że są oficjalnie zaręczeni, a Józef nic nie wie o jakimkolwiek jej ślubie dozgonnej czystości, bo gdyby wiedział, to z pewnością nie chciałby jej porzucać precz, prawda? Czyli idąc tym tokiem myślenia, Maryja powie Józefowi w noc poślubną.
Słuchaj no mężu sprawiedliwy, żadnego seksu nie będzie. Poświęciłam się Bogu na zawsze i guzik mnie obchodzi, czy ci się to podoba, czy też nie. A w ogóle to i spać ze mną nie będziesz. Wynoś się do stajni, a chyżo.
Tak jakoś by to wyglądało. Maryja, tak jak to pokazują Ewangelie, potrafiła brać sprawy w swoje ręce i to wiele razy. Oj tak, dzielna niewiasta, niczym Judyta. Ja ci dam seks, zapomnij.
Ciekawy jest też inny przypis o tak zwanej Maryi, pochodzący z tejże samej Biblii, odnoszący się do jej obrzędowego złożenia ofiary swego oczyszczenia po urodzeniu dziecka, gdzie napisano, co następuje.
Najświętsza Maryja Panna nie była zobowiązana do złożenia ofiary oczyszczającej, bo przez narodzenie Pana Jezusa nie stała się nieczystą rytualnie. Mimo to jednak chciała, tak jak inne matki izraelskie, poddać się w pokorze ogólnemu prawu.
To już nie jest herezja, to jest całkowita schizma i to jest kłamstwo. Boże prawo nadane dla ludu Izraela obejmowało wszystkich, wszystkich bez wyjątku, bez względu na to, jakich to Bożych łask dostępowali. Józef z Marią wypełniają wiernie to, co zapisy prawa nakazują. Ósmego dnia po urodzeniu Jezusa poddają go rytualnemu obrzezaniu, a po 40 dniach Maria składa ofiarę na swe oczyszczenie. Koniec i kropka. To jest Boży nakaz prawa obejmujący wszystkich. Nikt nie ma prawa wmawiać rzeczy wierzącym, które są nieprawdziwe. Nikt nie ma prawa też przekręcać tekstów Pisma i interpretować tekstów Pisma wedle swego widzimisię. Przepisy prawa bowiem zawierają wielką, ukrytą rzeczywistość i owo oczyszczenie niewiasty po urodzeniu dziecka ma wielki symboliczny obraz. To wielkie objawienie, wielkie, spełni się niebawem. I to prawo nadal obejmuje wszystkich, tylko już w innej formie. Maria nie mogła też złożyć żadnego ślubu czystości, mając zamiar wyjść za mąż. To jest absurd. Gdyby chciała na przykład służyć w świątyni, to tak, to zupełnie inna sprawa. Ale jeśli była przeznaczona do małżeństwa, a wszak jak czytamy, była zaślubiona Józefowi, to takich ślubów złożyć nie mogła, bo należała już do męża. A gdyby nawet jakimś cudem takie śluby złożyła, to Józef, jej mąż i głowa rodziny, taki ślub po prostu unieważniał, bo nakaz Bożego prawa i nakaz Rady Starszych Izraela miał najwyższy autorytet, nieskończenie przewyższający wszystko, co prywatnie jakiś człowiek sobie czy Bogu ślubował, postanawiał, a co nie było zgodne z wymogami Bożego prawa. Sprawa jest przesądzona. Życie w małżeństwie w stanie pozostawania w dziewictwie obojga małżonków jest całkowicie sprzeczne z Bożym planem i Bożym nakazem, co już cytowałem wcześniej. Ludzie mają być płodni, mają się rozmnażać i mają w ten sposób zaludniać ziemię.
To jest wielki obraz Bożej rzeczywistości, wielkie objawienie tego, co Bóg postanowił czynić dla ludzkości wraz z objawieniem się Jego Syna, Jeszua Ha-Mashiach. Ten symboliczny pierwowzór życia dwojga małżonków w pierwszym przymierzu, ich seksualne życie i zradzanie nowego potomstwa przenosi się do nowego drugiego przymierza, jako już w pełni wypełniony obraz objawienia, w którym niewiasta i mąż zradzają nowe potomstwo wierzących w Boga. Niewiasta to Kehila, czyli lud Boży, społeczność wierzących, mąż to dorosły, dojrzały w wierze człowiek, syn człowieczy, Adam, który spładza z tą niewiastą nowe potomstwo nowych ludzi światłości. Tu już nie ma seksu fizycznego i być takiego nie może, bo pierwsze już przeminęło. A zatem jeśli ta tak zwana Maryja trwa w jakimś idiotycznym dziewictwie przez całe swoje życie, to automatycznie wypada ona wraz z Józefem właśnie z tego wielkiego obrazu objawienia. Gorzej, ona swym ślubem dziewictwa zaprzecza Bogu, krytykuje Boga, sprzeniewierza się Bogu. Jej ewentualny ślub czystości jest wielkim aktem nieposłuszeństwa i pychy, obrazą Boga i bardzo ciężkim grzechem. Nie ma bowiem w życiu człowieka nic gorszego niż odmowa realizacji Bożego planu, planu, jaki Bóg podarował człowiekowi, planu, w którym Bóg wzywa do rozmnażania się i zaludniania ziemi. Jej ewentualny ślub dziewictwa nikomu nie służy, jest bezużyteczny. Sprzeciwstawia się bowiem naturze. Wystawia tych dwoje ludzi na wielkie niebezpieczeństwa, na pokusy, na brak szacunku, na pogardę drwiny i na banicję. Nie ma zatem możliwości, aby Maria i Józef, których Bóg sobie wybrał, których sobie osobiście uformował, aby oni teraz nie czynili tego, ku czemu On ich stworzył, ku czemu ich powołał. Ich seksualne życie i zrodzenie dzieci jest ostatnim niejako akordem kończącego się pierwszego przymierza. Musieli mieć dzieci, musieli się kochać, musieli mieć seks właśnie dlatego, że ich życie było napełnione łaską Boga. Zapamiętaj sobie, siostro i bracie, że fizyczne złączenie się dwojga ludzi poprzez właśnie seks i poprzez przeżywany orgazm, że jest to najpiękniejszy dar, jaki Bóg podarował człowiekowi. Najpiękniejszy, najcudowniejszy, najwspanialszy. To właśnie seks jest nie tylko symbolem, ale właśnie ten orgazm jest maleńką cząstką tego, co zbawieni ludzie będą przeżywać z Bogiem w niebie. O tak, to dopiero będzie pełnia szczęścia, nieustająca i nieustannie wzrastająca.
To nie przypadek, że wierzący muzułmanie wierzą w owe przysłowiowe 72 dziewice. O tak, to nie przypadek. Oczywiście to, co oni sobie tam wymyślili, nijak się ma do niebiańskiej rzeczywistości, ale wierzyć może sobie każdy w to, co zechce. Ich szczęście w niebie, czy raczej pojmowanie tego szczęścia, skupia się właśnie na tym, co już wcześniej powiedziałem, a czego pragną wszyscy ludzie na ziemi. Orgazm. Unieść się w inny wymiar szczęścia. Dwoje ludzi żyjących na ziemi, mąż i żona, gdy się prawdziwie kochają, w sposób naturalny szukają bliskości, szukają na tysiące sposobów, jak okazać małżonkowi miłość i jak w sposób fizyczny tę miłość objawić. Kiedy wzajemnie przenikają się w akcie seksualnym, wtedy mogą doświadczyć nie tylko fizycznego orgazmu, ale jeśli naprawdę ich miłość jest wielka i pełna, wtedy mogą osiągnąć stan wyższego stopnia orgazmu, który to już jest naprawdę przedsionkiem nieba. Wtedy bowiem będą już się dotykać nie tylko ciałami i wtedy już nie tylko będą fizycznie przeżywali orgazm, ale będą zanurzeni w inny wymiar, w inną rzeczywistość. To będzie emocjonalny orgazm, polegający na tym, że będą czuć miłość swego współmałżonka, jego zalety, jego dobroć, jego całe duchowe istnienie. To emocjonalne uczucie wypełni ich w takim stopniu, iż w połączeniu z przeżywanym fizycznie orgazmem wprawi ich to w nieustające drżenie takiego szczęścia, którego ludzkie słowa nie opiszą. Jeśli jeszcze nigdy nie miałeś takiego stanu, czy ty, siostro, go nie miałaś, to ja tego nie jestem ci w stanie w żaden sposób jaśniej wytłumaczyć. Wybacz.
No to tyle nawiasem tego dopisku. Wrócę teraz do urwanego wątku, czyli do biednego Józefa, którego Maryja wyrzuciła precz z domu do stajni, bo ona musi zachowywać swoje dziewictwo, a Józef chodzi napalony niczym 7 fajerek na piecu, no to lepiej na niego uważać. W tym miejscu zakończę niejako pierwszy odcinek tego rozważania. Pół godziny tych rozważań może być bowiem dla ciebie stanowczo za dużo. To są bowiem i trudne sprawy, ale przede wszystkim bardzo skomplikowane obrazy objawienia. Proszę o wyrozumiałość dla mojej osoby i dla tego, co tak niezdarnie próbuję ci wyjaśniać.